Dzień dobry wszystkim.
Jesteśmy w Wieliczce. Jak wiecie, Wieliczka słynie z kopalni soli.
Zaraz pójdziemy.
Jest to bardzo mała miejscowość. Rynek, na którym się znajdujemy,
Ale my tu byliśmy już w Wieliczce kilka lat temu, nie? Ile to było?
jest mały. No siedem na pewno będzie.
Siedem lat temu byliśmy, ale tylko w samej kopalni, a dzisiaj mamy jeszcze czas, więc sobie zobaczymy, jak Wieliczka wygląda.
Zobaczymy, tak.
W tej chwili jesteśmy na rynku głównym w Wieliczce. Zaraz go pokażę. Tu jest ratusz, tak wygląda. Taki mały budyneczek. Tutaj jakaś scena, tu chyba się koncerty na tym rynku odbywają. Rynek jest niewielki, to cały, który wam teraz pokazuję. Tam jest napisane I love Wieliczka, tam jakiś jest pomnik.
I jako na jednym rynku z niewielu w Polsce można kupić odzież używaną.
O, odzież używaną. Tutaj mamy taki pomnik złożony z trzech, a nie czterech mężczyzn, pracowników. Oni chyba się tam w powodzie jakieś idą albo po jakimś bagnisku. A w ogóle jest czterdzieści ponad stopni i my akurat uwielbiamy taką pogodę. Ja wiem, że wy cierpicie, bo najczęściej ludzie nie lubią, ale my po prostu wtedy a, promieniejemy, bo lubimy takie wysokie temperatury.
No to jest nasza temperatura.
No nie wiem, tu sobie idziemy, ale wiecie co, ani jednej kawiarni nie ma, gdzie można by usiąść i napić się. Tu jakiś kościół jest, ale naprawdę ani jednej kawiarni. Minęliśmy różne urzędy, między innymi urząd skarbowy, ale kawiarni ni hu hu. Tak wygląda kościół w Wieliczce z zewnątrz, a tak wygląda wewnątrz. Ładny. Obrazy w złotych ramach. Matka Boska. Z dzieciątkiem oczywiście. No i całkiem ładny ołtarz. Nie no, bogactwo po prostu złota tyle i, i przepychu, że hua. Ten kościół w Wieliczce nie wygląda tak z zewnątrz, ale tutaj to rzeczywiście kapie złotem. Wszystko złoto bordowe. Teraz idziemy zwiedzać zamek Żupny w Wieliczce. Zaraz zobaczymy, co tu jest. O, o, już widzę jakąś wystawę. Wchodzimy prosto na taką salę. Jesteśmy w paleolicie schyłkowym, a pod garami jest rekonstrukcja pochówku. Tak kładziono zwłoki. No i tak się ładnie rozkładały, więc tu mamy truposzczaka. Szkieletora, nie truposzczaka.
A tutaj mamy rekonstrukcję Wieliczki z dziewiętnastego wieku i tutaj jesteśmy właśnie w tym budynku, tym takim białym, a to z czerwonym dachem to kościół, w którym przed chwilą byliśmy. No i tak te domki sobie luźno stały, a tam była kopalnia soli. O proszę. Tu mamy różne rodzaje soli, to jest sól kryształowa, to jest sól niebieska, to sól różowa, a to jest halit kryształowy pierwotny. Tu mamy stalaktyt solny, a tutaj mamy naciek solny. Wygląda trochę jak to drzewko szczęścia.
Taką sól sami możecie zrobić na przykład w słoiku na sznureczku, a to narosło na lampie, na starej lampie.
Najpierw się zdziwiłem, ale potem sobie przypomniałem, że w szkole przecież też robiliśmy, hodowaliśmy sól. Takie sznureczki się wkładało do słoika ze słoną wodą i ona się potem krystalizowała. Nic takiego niesamowitego w tym nie jest, nie ma. Tutaj mamy salę gotycką. Wszystko jest klimatyzowane, stąd ten szum, ale bardzo ładna ta sala gotycka, podoba mi się. A tak wyglądała.
Zamek Żupny powstał pod koniec trzynastego wieku jako centrum administracyjne jednego z największych przedsiębiorstw w Europie – żup krakowskich. Swoją funkcję pełnił nieprzerwalnie przez blisko siedemset lat. Regulował on życie pracowników żupy, był tu sąd, więzienie, kuchnia żupna i kaplica.
A tu mamy wystawę różnych solniczek. To są solniczki secesyjne. Tutaj jest solniczka ze złota. A tutaj mamy serwis do soli i cytryn. Nie wiem, czy oni tequilę już wtedy pili? Zestaw podróżny z solniczką. Tutaj wyrafinowane solniczki z grawerowanymi scenami bitew. A tutaj solniczkę z groteskami. W życiu bym nie powiedział, że to jest solniczka. To muzeum to królestwo solniczek. Nie będę wszystkich pokazywał, no bo ich jest zbyt dużo, ale naprawdę są niezwykłe. Wszystko, co tu widzicie, to solniczki w różnych kształtach, bardziej i mniej popularnych. Ze złota, z mosiądzu, z drewna, z żelaza, ze wszystkich materiałów, z kości słoniowej, z kości jelenia, z rogów jelenia. Wszystko, co możecie sobie wyobrazić.
A tutaj mamy pracę Teofila Ociepki, regionalnego artysty.
Już Wam pokażemy pracę. Miał facet fantazję. Tutaj mamy zmutowane koniki. Tutaj też takie rozhasane, bardzo kolorowe prace, pełne fantazji. Ten obraz zatytułowany jest Dżungla. A tutaj smoki. Tu jest niedźwiedź z Saturna.
A tutaj mamy lwa z Saturna. A tutaj mamy fotografię Teofila Ociepki z sześćdziesiątego drugiego roku. Przy pracy. Marcin coś chce dodać.
Tak, malarz, samouk, filozof, jeden z przywódców janowskiej gminy okultystycznej, obok Nikifora najbardziej znany polski reprezentant prymitywizmu.
Super. Bazyliszek. Żywy ogień. A jeszcze wam pokażę jednak autoportret. Bo miał facet fantazję i sam siebie też namalował, więc fajny. Mnie się bardzo podobało to malarstwo.
Malarstwo fajne, chyba najfajniejsze.
No ja lubię prymitywizm. Za godzinkę mamy wejście do kopalni soli, a teraz sobie jemy lunchik. Bardzo miło, miła obsługa i bardzo dobrze podany tutaj w tej Wieliczce. Zaraz wam pokażemy. Teraz się wszystko pokazuje, dlaczego miałbym ziemniaczków i kaczki nie pokazać, a Marcin zamówił sobie jak zwykle schabowego z kapuchą i ziemniaczami.
Może niekoniecznie, bo dzisiaj miałem rybkę, więc potrafię zjeść coś innego.
No ale zazwyczaj niż schabowego. Mm. Tak więc wchodzimy do kopalni w Wieliczce, jesteśmy tutaj i będziemy teraz schodzić trzystu dwudziestoma schodami w dół, potem będzie przystanek i następne osiemset schodów w dół, aż dojdziemy sto trzydzieści metrów pod ziemię. Schody są w bardzo dobrym stanie, są niedawno zrobione, byliśmy tu kilka lat temu, to były w takim samym stanie, jest ich trzysta dwadzieścia i się bardzo fajnie po nich idzie, tak więc nie jest to żaden wyczyn ani żaden strach. Zeszliśmy już chyba jakieś trzydzieści pięter, ale jest, jest fajnie.
I cały czas schodzimy. No, nie pamiętamy tego zejścia z ostatniego razu.
Ale, ale wiesz co, wcale nie jest tak chłodno. A mówili, że to będzie bardzo zimno. Wcale nie.
Tam jest na dole bardzo chłodno.
No, to fajnie.
Tak, tak powiedzieli.
Dotarliśmy na poziom pierwszy, głębokość sześćdziesiąt cztery metry. I tu są takie korytarze, wszystko jest drewniane, pachnie solą w zasadzie i przechodzi się z miejsca, z pokoju do pokoju. Ale wszystko jest tutaj drewniane. Wszystko jest takie, widzicie, bardzo wąskie tutaj, coraz niższe. Temperatura jest coraz niższa, ale bardzo fajne, świeże powietrze. Coraz większy przeciąg i trzeba pamiętać o tym, żeby otwierać i zamykać drzwi. Poza tym tylko same korytarze, korytarze, korytarze. Drewniane i z soli. Dużo zakrętów, taki labirynt.
Idzie się i idzie się i idzie się. A tu jest nabłyszczona sól. Wszystkie te ściany są z soli e, i one są twardości marmuru. Tak więc dosyć twardy.
Chodź dalej. Chodź dalej.
No idziemy, idziemy, idziemy. Nie mogę się nawet nagadać. Idziemy dalej. Ale trzask. Dotarliśmy do dużej groty. Jest to grota Mikołaja Kopernika. Tak wygląda. I tutaj jest jego rzeźba. Podobno był pierwszym turystą tutaj w tej Wieliczce. Tak wygląda właśnie Mikołaj Kopernik. A ta cała rzeźba i ta jego grota w ten sposób. Tu jest napisane właśnie, że jest to komora, nie grota Mikołaja Kopernika. Marcin już tam zasuwa, więc muszę znowu iść w labirynt. I to jest komora Janowice. Tutaj zaraz wysłuchamy legendy.
Kiedy polski książę Bolesław poprosił o rękę węgierską królewnę Kingę, jej ojciec, król Bela, nalegał na tradycyjny posag. Jednak Kinga miała inny pomysł. Dowiedziała się, że w Polsce nie wydobywa się soli kamiennej, więc poprosiła ojca o kilku górników solnych. Z ich pomocą chciała odnaleźć w Polsce sól. Niewiele myśląc, Bela sprezentował Kindze całą kopalnię. W drodze do Krakowa królewna odwiedziła ją. Podeszła do szybu i ku zdumieniu wszystkich wrzuciła do niego swój zaręczynowy pierścionek. Kiedy tylko przybyła do nowego kraju, rozkazała swoim górnikom rozpocząć poszukiwania soli. Na efekty nie trzeba było długo czekać. Tuż koło Krakowa górnicy odkryli nieprzebrane złoże soli, które na długie stulecia zapewniły Polsce dobrobyt. Niektórzy mówią, że w pierwszej wykopanej bryłce soli znaleziono pierścień zaręczynowy Kingi.
A tutaj się sól odkłada, robi takie kalafiorki i tak wygląda. Idziemy dalej, tutaj wchodzimy do komory spalone. Tu górnicy najpierw, zanim zaczęli te szukać soli, to musieli tutaj z ogniem poszukiwać, czy nie ma metanu, bo to groziło wybuchem. Bardzo często niestety ci górnicy ginęli i nazywano ich pokutnikami. Zaraz wam pokażę animację. Ale się tu człowiek nachodzi po tych korytarzach normalnie. I jeszcze ja prawie się schylam, bo tu jest nisko.
Tutaj weszliśmy do e, komory Sielec i słuchajcie, e, to są tory e, dziewiętnastowieczne, po której tutaj koniki ciągnęły takie beczki. No i ci, e, którzy wydobywali sól, tu, tu jest człowiek, który właśnie w takich beczkach ciągnął po tych szynach sól i ona ważyła dwieście osiemdziesiąt kilo, przewodnik nam powiedział. A to są konie, które też ciągnęły i tutaj e, pracowały. E, więc tak to wyglądało tutaj. Tutaj mamy popiersie Kazimierza Wielkiego, cały wykonany z soli. Tutaj przewodnik powiedział, że Kazimierz Wielki za dochód z, z tej kopalni właśnie wybudował Uniwersytet Jagielloński na przykład. No i tu jest wiele rekonstrukcji, pokazują, jak to wyglądało, więc te konie na przykład tu ciągnęły, obracały tym kołem i tam było coś w rodzaju windy i na przykład tą windą sprowadzano konie tutaj już na wsze czasy, na całe ich życie tutaj do kopalni. Jeszcze wam pokażę, jak ona wygląda, więc jest ogromna. No i Kazimierz Wielki tam sobie jest. A my idziemy dalej.
Neolityczna warzelnia soli sprzed sześciu tysięcy lat.
Więc sześć tysięcy lat już tą sól poznali i wydobywali. A tutaj jeszcze mamy takie widoczki, tutaj mamy na tych linach beczki, właśnie takie wyciągano i spuszczano. Pokazywałem wam wcześniej takie koło z końmi. No i tak samo na takiej samej zasadzie konie w takie szyny szelki ubierano i spuszczano tutaj kilkadziesiąt metrów pod powierzchnię.
Jakby ktoś nie wiedział, to informuję, że w tej kopalni pracowały krasnoludki również.
No, widać, przecież są. A tutaj tą rynienką płynie woda. I tu mamy nasyconą solankę N A C L. I ona sobie tutaj tak płynie i wpływa do takiej studzienki. No i oczywiście się wszędzie odkłada sól. A tutaj tak się ludzie ubierali w siedemnastym wieku. Jest taka jedna malutka grota i można sobie zobaczyć pana zarządcę i pracowników, jakichś tam superwajzorów pewnie. I pełno tu takich beczek z solanką jest na tym poziomie. Dalej wchodzimy do kaplicy, tu jest Matka Boska z dzieciątkiem. Wszystko jest z soli, nie wiem, czy tam jest jakaś taka grota za nią, ale raczej pokażę tą Matkę Boską. I tutaj mamy żyrandol z bardzo czystej, przejrzystej soli. I tu mamy jeszcze ukrzyżowanego Jezusa, ale on nie jest z soli, tylko z drewna. Ale z soli jest podłoga. Cała tutaj te wszystkie kafelki są z soli. No i żeby pamiętać, to jest kaplica Świętego Krzyża z tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku. A tu jesteśmy w największej kaplicy tutaj podziemnej, na głębokości ponad sto metrów pod ziemią, kaplica Świętej Kingi. Ona jest tu na tyle duża, że a, Organizują tu prawdziwe msze. E,
Śluby, koncerty i będzie, od, tak, i będą, i będzie otwarta od połowy września e, w każdą niedzielę.
muzyki klasycznej mówił, prawda? I tutaj mnóstwo płaskorzeźb. A to nie jest z kamienia, to jest wszystko z soli. Jakbyście mieli wątpliwości, wszystko co tutaj widzicie jest z soli, łącznie z podłogą, ścianami i tak dalej. A tutaj oczywiście jest na wodę święconą, bo jesteśmy w kościele. Jakby nie było, nawet musiałem czapkę ściągnąć. No ale chciałem pokazać, jak to wygląda, tak więc tu jest Jezus, tu jest ostatnia wieczerza, z tego co widzę. No i tu jest ołtarz. Ołtarz jest oczywiście cały, calusieńki z soli, łącznie z żyrandolem. Tak to wygląda i tutaj mamy jeszcze różne inne rzeźby. Proszę bardzo. Tutaj taka mała kapliczka, tam jest też Maryja z dzieciątkiem. Nie no, fajna sprawa, podoba mi się, bo to jest bardzo oryginalne. Bardzo oryginalne, te wszystkie scenki rodzajowe i tak dalej, wszystko z soli. Tutaj mamy Jezusa ze święcącym słonym serduszkiem. I jeszcze ostatni rzut na ołtarz. Tu jest ołtarz, a tu mamy taki krzyż.
Krzyż, który jest kroplą krwi Jana Pawła drugiego, a z tyłu, pokaż krzyż, tam jest kostka świętej Kingi.
No zaraz, no pokazuję krzyż. O matko, tu kropla krwi Jana Pawła drugiego, tu kostka świętej Kingi. Tutaj jeszcze jest rozświetlona Matka Boska. No i chyba dosyć nowa rzeźba Jana Pawła drugiego. No oczywiście z soli. A tutaj dalej idziemy korytarzem e, i słuchajcie, to jest e, ze soli kłodawskiej.
Posadzka zrobiona.
Posadzka zrobiona, jaka fajna. A tutaj weszliśmy do takiej ogromnej komory. Komora się nazywa Razma Baroncza, wybrana w latach tysiąc osiemset czterdziestym szóstym do tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego. Co to oznacza? Bo ja też nie wiedziałem, że te komory w ogóle nie istniały, tylko po prostu tu właśnie ta przestrzeń ogromna e, powstała, bo wybrano sól. A tu jest woda, taka zielona, tak jak ją widzicie, taka jest taka zielona, so, e, solna woda, solanka. Ogromna jest ta grota. No i właśnie ona powstała, dlatego że ją wyrąbali i wzięli sól. I zjedliśmy dużo rosołu. Idziemy dalej. Komora Michałowice. Zobaczcie, jaka spektakularna.
Wow. No i tutaj mamy jeszcze rzeźbę Piłsudskiego. E, oczywiście z soli, jego ciało spoczywa na Wawelu, natomiast jego pomnik tutaj w Wieliczce. Tutaj po jednej stronie mamy orła bez korony, po drugiej stronie Matkę Boską Ostrobramską, no i buławę. I tutaj jest napis: być zwyciężonym i nie ulec to zwycięstwo, Zwyczę- zwyciężyć i usiąść na laurach to klęska. Mamy taki e, międzypoziom i tu jest takie bardzo słone źródełko. I tu się wydarzył wypadek, bardzo poważny wypadek. E, ludzie powypadali z tych łódek, ale się oczywiście nie utopili, bo tu jest bardzo słono i się nie da utopić. Natomiast ci, co zginęli, to ci, którzy wpadli pod łódkę i nie byli w stanie pod nią przepłynąć, ponieważ było za słono i nie mogli po prostu się zanurzyć. A tak to wygląda z tej strony i właśnie tam ta łódka się przewróciła. A tutaj jest komora Staszica, jest to i więcej soli.
I więcej soli. Jakby jej było mało.
<laughs> I to jest najwyższa komora, ma trzydzieści sześć metrów wysokości, tak więc jest bardzo obszerna, dużo tu takiego zimnego powietrza. No tak to wygląda. A to jest winda dla pracowników, oni sobie tutaj zjeżdżają i tam wjeżdżają. I już idziemy do windy. Pani powiedziała, że trzeba iść tak jak tory i na samym końcu um, będzie winda. Tak więc to koniec wycieczki.